Hej, siemaneczko i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, Bayern tego dokonał po raz dwudziesty siódmy w historii, po raz piąty z rzędu w ostatnich pięciu latach i po raz trzeci na stadionie VfL Wolfsburg. sześć do zera, takim wynikiem zakończył się ten mecz. Efektowne zwycięstwo Bawarczyków. No Wolfsburg nie miał żadnych argumentów piłkarskich w tym spotkaniu. Wolfsburg był po prostu bezbarwny, bez żadnego pomysłu na to spotkanie, bez y, praktycznie y, żadnych szans podbramkowych. Wolfsburg nie zaprezentował praktycznie nic i Bayern rozgromił y, zasłużenie swój zespół. I Robert Lewandowski oczywiście z dwoma bramkami powiększył swój dorobek i celuje w klasyfikację strzelców i obecnie znajduje się na pierwszym miejscu przed samym Pierre'em Emerickiem Aubameyangiem. I tym samym, moi drodzy, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek serii ALBI-TALK, już trzynasty, jeden z ostatnich, trzydziesta druga kolejka przed nami, a za nami trzydziesta pierwsza, w której to właśnie Bawarczycy zapewnili sobie kolejne mistrzostwo na trzy kolejki przed końcem. Praktycznie można powiedzieć, Bawarczycy nie, nie mają już o co grać. Zostały im ostatnie trzy mecze w tym sezonie. Odpadli już z D F B Pokal, odpadli z Champions League, więc praktycznie zostały im tylko trzy mecze w Bundeslidze. No i zobaczymy, jak to się za-, yy, dalej potoczy. Oczywiście do trzydziestej pierwszej kolejki jeszcze przejdziemy. B V B, które niestety mnie rozczarowało. Przykro mi, niestety porażka z F C Köln, z F C Köln, które wciąż jeszcze ma chrapkę na europejskie puchary, ale będzie coraz ciężej. Tam jest coraz, w ogóle coraz bardzo cie-, już ciasno w tej górnej części tabeli. Werder Brema na szóstym miejscu, o dziwo, kolejne zwycięstwo i to całkiem dobre, dwa do zera z Hertą Berlin. Yy, Świetny mecz Maxa Kruse, który znowu się odbudowuje i w klasyfikacji też jest na samym szczycie. No B V B niestety nie udało się wygrać zero zero, chociaż oddali aż dwadzieścia trzy strzały, to tylko cztery były na bramkę, tylko w czterech przypadkach bronić musiał Timo Horn i aż dwa razy yy, bram, yy, bra-, piłka była nawet w bramce, niestety dwa razy był to spalony, raz po y, strzale Pierre'a-Emericka Aubameyanga, a drugi raz po strzale Marco Reusa, więc tak to, moi drodzy, się zakończyło. I cieszy się po raz kolejny Hoffenheim, który to wykorzystał i rzutem na taśmie w dziew-, dziewięćdziesiątej minucie praktycznie zdobyli bramkę po główce Benjamina Hübnera w spotkaniu z Eintrachtem Frankfurt. Niesamowita sytuacja, że jeszcze udało im się i wyprzedz-, wyprzedzają Borussię po raz kolejny. Co mnie bardzo cieszy, to to, co Wam zaraz pokażę na tablicy, to będzie mega ciekawe spotkanie. No i bym powiedział, że od razu zaczynamy, ale jeszcze krótka wzmianka. Chodzi o R B Lipsk, który też rozczarował. Obok Borussii druga drużyna, która rozczarowa-, rozczarowała na szczycie tabeli. Też bezbramkowy remis, więc trochę tych bezbramkowych remisów było zero zero, yy, tym razem z Ingolstadt. No niby szkoda, ale z drugiej strony myślę, że już wicemistrzostwo mają prawie że zape-, zapewnione. Mistrzem i tak nie będą, bo już wiemy, wielki Bayern Monachium dokonał tego po raz yy, piąty z rzędu. I jeszcze jedno spotkanie, co mnie zadziwiło, Schalke cztery do jednego z Bayernem Leverkusen. Yy, bardzo ciekawe spotkanie. Yy, w pierwszej minucie już szansę praktycznie stuprocentową miał Bayern, ale potem cztery ciosy I to zakończyło tą rywalizację. Jeszcze bramka honorowa dla Bayernu nic już nie dała. A teraz myślę, że od razu lecimy z trzydziestą pierwszą kolejką, trzydziestą drugą kolejką i tu mamy, moi drodzy, wszystkie spotkania. Na początku mamy piątkowe spotkanie, gdzie F C Köln podejmie Werder Brema. Też bardzo ciekawe spotkanie, bo obydwie ekipy jeszcze walczą o europejskie puchary. Werder jeszcze dziesięć kolejek temu znajdował się na szesnastym miejscu, obecnie na, na miejscu szóstym, czyli w dziesięć kolejek yy, aż o dziesięć miejsc awansowali w Bundeslidze. Świetna historia, bardzo się cieszę, bo Werderowi trzymam kciuki. Niedziel, y, sobotnie spotkanie Ingolstadt podejmie Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Hoffenheim. I to będzie szlagier, to będzie jeden z lepszych jeszcze meczy, bo tutaj obydwie ekipy mają o co walczyć, mają wal- walczą bowiem o awans, bezpośredni awans do Ligi Mistrzów. Kto tego dokona, zobaczymy, ale kto wie, może nawet Werder Brema jeszcze się wciśnie. Wiadomo, to już jest bardzo nierealne, ale kto wie, w Bundeslidze w tym sezonie naprawdę dzieje się bardzo dużo. Borussia Mönchengladbach podejmie Augsburg, Eintracht Frankfurt zmierzy się z Wolfsburgiem. Tutaj już te obie zespoły praktycznie nie mają co walczyć o europejskie puchary. To jest na środku stawki. Wolfsburg jeszcze wciąż trochę walczy, żeby się przed spadkiem. Tak naprawdę niby mają już dość pewną przewagę, ale jeszcze nie można lekceważyć. I ostatnie spotkanie sobotnie, czyli Hertha Berlin kontra Freiburg, Leipzig. Dokładnie R B Lipsk, który już wicemistrzostwo ma prawie zapewnione, chociaż to też nie można powiedzieć. A Hertha Berlin wciąż walczy o europejskie puchary. Więc widzicie, ile drużyn wymieniałem, które walczą o europejskie puchary, to jest niesamowite, że nie ma w tym, w, w tym gronie ani Bayeru Leverkusen, ani Schalke zero cztery, ani Borussii Mönchengladbach, więc to jest naprawdę szokujące. I niedzielne spotkania Hamburger Sportverein podejmie Mainz zero pięć i Freiburg zmierzy się z Schalke zero cztery, więc tak wygląda ta y, tabliczka Schalke, która jest jeszcze, żyje tym ostatnim meczem świetnym w ich wykonaniu. Y, a teraz przejdziemy, myślę, do rywala Bayernu Monachium w tej konfrontacji. piętnasta trzydzieści, sobotnie spotkanie. Bayern Monachium na Allianz Arenie podejmie tą oto drużynę, czyli Darmstadt dziewięćdziesiąt osiem, kto jeszcze nie wie, S V. Popatrzmy na logo, barwy tego klubu niebiesko-białe. Sportverein oczywiście dla S V, czyli klub sportowy, jak już w poprzednich innych y, odcinkach wam mówiłem o klubach, więc myślę, to już niektórzy z was, którzy regularnie oglądają tą serię, wiedzą na pamięć. Darmstadt, miasteczko w y, środku y, Niemiec i dziewięćdziesiąt osiem w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, więc logo praktycznie mówi nam wszystkie y, najważniejsze informacje na temat tego zespołu. Mówi nam też, y, mówi nam też tutaj herb klubu, dokładnie Lilie, i tak są właśnie nazywani Lilien przez y, y, bundesligowców ten zespół z Darmstadt. Zaraz przejdziemy oczywiście do świetnej historii tego zespołu, też trochę smutnej. Najpierw jeszcze sukcesy. Dwa razy sięgali po mistrzostwo, oczywiście nie pierwszej, a drugiej Bundesligi, bo w sumie yy, grają dopiero czwarty sezon w pierwszej klasie rozgrywkowej, yy, w pierwszej Bundeslidze, więc to jest szokujące, że tak mało w takim dużym okresie, bo już istnieje prawie sto dwadzieścia lat ten klub, a jeszcze yy, dopiero czwarty sezon gra w pierwszej Bundeslidze, dlatego też yy, bardzo yy, niska liczba rozegranych meczów przeciwko Bayernowi Monachium.
Yy, no, można powiedzieć, że obecnie Darmstadt jest zdecydowanie najbiedniejszym klubem w pierwszej Bundeslidze. Yy, najmniejszy stadion obecnie jest to stadion imienia Jonathana Heimesa, który mieści jedynie siedemnaście i pół tysiąca, niespełna siedemnaście i pół tysiąca osób. No to są praktycznie warunki ekstraklasowe. Yy, mogę to porównać do stadionu Pogoni Szczecin, yy, miasta, w którym yy, obecnie żyję. Dokładnie gdzieś około tylu widzów również może pomieścić ten stadion, więc bardzo podobne warunki, z tym, że oczywiście frekwencje dla Darmstadt są zdecydowanie po ich stronie, bo jeśli taki Bayern właśnie przyjedzie, jak w najbliższym, jak było to w pierwszej rundzie, w pierwszej połowie sezonu, to myślę, że wszystko jest wykupione, stadion jest pełny, nawet kibice z Bayernu pewnie są, chcą wspierać swoich idoli. Przede wszystkim kibice Darmstadt, którzy chcą zobaczyć wielki Bayern Monachium w akcji. Wróćmy jeszcze krótko do nazwy stadionu imieniem Jonathan, Jonathana Heimesa. Rok temu został nazwany. No i tutaj smutna historia. Chodzi o fana klubu, który poświęcił się praktycznie w całości klubowi po tym, jak przez chorobę niestety stracił marzenia. Zapowiadał się jako naprawdę dobry tenisista, niestety wszystko legło w gruzach i niestety za piątym razem choroba już go wykończyła. Jonathan Heimes w wieku dwudziestu sześciu lat niestety odeszedł, zmarł na raka. Piąty raz, no naprawdę ofiara losu, bardzo szkoda tego, tego chłopaka. dwudziestosześciolatek, który mimo że tyle razy dostawał w kość, to nie poddawał się i do tego jeszcze pomagał innym z tą samą chorobą, żeby również się nie poddawali. Była też taka kampania, gdzie piłkarze Darmstadt mieli, nosili takie specjalne opaski Johnny, du musst kämpfen, czyli musisz walczyć i tak jest w każdym. To ta choroba na pewno motywuje tutaj tych piłkarzy do dalszego działania i oni spełnili jego marzenie. Co prawda niestety on nie spełnił swojego marzenia jako tenisista, ale oni spełnili jego marzenie i awansowali do pierwszej Bundesligi. To jest naprawdę bardzo smutna, ale też bardzo wzruszająca historyjka. Jonathan Heimes na pewno zapamiętany zostanie przez włodarzy i wszystkich należących do, do klubu przez bardzo długi czas. Zapisał się w historii. No i bym powiedział nawet, że jest to, yy, był to jeden z yy, najbardziej znanych kibiców w piłkarskich całych Niemczech. No i nie dziwi też oczywiście fakt, że dla piłkarskich Niemiec była to ogromna sensacja, że właśnie Darmstadt awansował do pierwszej Bundesligi, bo większość, zdecydowana większość to w historii klubu to zaplecze Bundesligi, czy to druga Bundesliga, ale to też rzadkość. Często po prostu Regionalliga i dlatego też mało meczy. Przejdziemy też tym samym od razu do klasyfikacji, do, y, klasyfikacji, do statystyk między Bayernem Monachium a Darmstadt, czyli miejscem pierwszym a osiemnastym niestety. W ostatnim sezonie Darmstadt był na miejscu czternastym, w tym sezonie tylko na miejscu osiemnastym. dziesięć meczy w sumie rozegrali, rozegrały między sobą te dwie ekipy. Bayern wygrał aż dziewięćdziesiąt procent tych meczy, więc możecie sobie spokojnie wyliczyć, ile to jest. Padł jeden remis i ani razu nie wygrał niestety Darmstadt, więc jeszcze liczą na to, że może się uda teraz, może wykorzystają to, że Bayern już nie gra praktycznie o nic. Dotychczas Robert Lewandowski nad nami oczywiście zawsze nas wspiera w każdym odcinku od samego początku. Yy, Zdobył dotychczas jedną bramkę z tym zespołem, to było w ostatnim sezonie, kiedy grali swój premierowy po bardzo długi, po ponad trzydziestu latach przerwy sezon w Bundeslidze, więc Darmstadt y, tutaj jeszcze zdecydowanie czeka i liczą na to już w następnym, w, w najbliższym spotkaniu, w najbliższą sobotę. Ostatni mecz Bayern wygrał na wyjeździe na y, Jonathan Heimes Stadion, ale tylko jeden do zera, więc na razie nie gromi. To się stało y, jakieś pięćdziesiąt lat temu. Wówczas Bayern odnosił takie zwycięstwa jak siedem do dwóch czy nawet dziesięć do zera z tym zespołem. Teraz trochę się zmieniło. Darmstadt jest bardzo zmotywowany, jak gra przeciwko Bayernowi i Bayern wcale takiego spacerka nie ma. Myślę, że w najbliższym y, meczu też tak będzie. No, ale jeśli popatrzymy na ich sytuację w tabeli, wygląda to beznadziejnie, trzeba powiedzieć. osiemnaste miejsce, najgorszy bilans, najmniej zdobytych bramek, najwięcej straconych. Praktycznie wszędzie są najgorszym zespołem, najmniej zwycięstw na wyjeździe. Tylko jedno im się udało i to z Hamburgiem. Praktycznie bez szans na utrzymanie. Już teraz mogę powiedzieć, niestety Darmstadt spadnie z ligi, to już nie ma bata. Nawet nie, najprawdopodobniej nie uda im się przejść na to szesnaste miejsce, co by dawało im baraże, bo tracą dziewięć punktów w trzy ostatnie mecze, to nawet z tym najgorszym bilansem im się nie uda, bo bramki też mają pewne znaczenie, więc niestety muszę powiedzieć już, oczywiście nie można niczego przekreślać, ale tak tylko matematyczne mają szansę na to, żeby się utrzymać jeszcze w tej Bundeslidze. Ale jeśli popatrzymy na statystyki w porównaniu z Bayernem, to wygląda to naprawdę, to nam uświadamia tą różnicę w Bundeslidze między pierwszym a osiemnastym miejscem. Bayern dwadzieścia dwa zwycięstwa, czyli dość sporo. siedem zwycięstw Darmstadt to wcale nie jest aż tak źle, bo też było kilka innych drużyn, które miały podobny, podobną statystykę wygranych. Porażki dwa na koncie Bayernu i dwadzieścia jeden na koncie Darmstadt, więc to jest naprawdę, no jeśli przegrywasz tyle spotkań w sezonie, dwie trzecie praktycznie, no to nie możesz myśleć o tym, żeby utrzymać się w Bundeslidze. Niestety taka jest prawda, brutalna prawda y, dla Darmstadt, ale trzeba im oddać, że walczą. Bilans bramkowy Bayern plus sześćdziesiąt dwa, Darmstadt minus trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć bramek zdobytych, pięćdziesiąt osiem straconych, więc myślę, że sześćdziesiąt bramek straconych będą mieli na koniec sezonu. To jest o wiele za dużo, za słaba obrona i też za zdecydowanie za słaby atak. Bayern u siebie, ze względu na to, że oczywiście mamy statystykę ostatnich pięciu meczy Bayern u siebie i Darmstadt na wyjeździe. Bayern w ostatnich pięciu meczach u siebie tylko dwa zwycięstwa, jeden, re-, jeden remis i dwie porażki. I to, to prawda z rywalami jak B V B czy, Bayern, czy Real Madryt, ale mimo wszystko zadziwiające, że tak słabą mają formę, ale jeszcze gorzej wygląda to u Darmstadt. Na wyjeździe pięć meczy, jedno zwycięstwo, cztery porażki, moi drodzy, trzy punkty wywiezione, Bayern siedem. No i bilans na plus u Bayernu siedem na plus i u Darmstadt siedem na minus, więc praktycznie wszędzie, gdzie grają, bilans mają na minus. To jest przykra szkoda, bo liczyłem na ten zespół, że jednak jeszcze może się otrząsną, że jeszcze dadzą radę, bo wiadomo, piłkarze też w głowach mają, że Jak jeszcze wówczas za pamięci Jonathan Heimes, też dla niego się grało, to między innymi dla niego walczyli o to, żeby tutaj w Bundeslidze zostać i taki, taki cel też spełnili w ostatnim sezonie, w tym sezonie niestety już tak nie będzie. Ostatni mecz Darmstadt wygrał u siebie trzy do zera z Freiburgiem, więc no kto wie, jeszcze jakaś tam y, niby nadzieja jest, ale by musieli zdobyć naprawdę magiczną ilość bramek, żeby tutaj jeszcze mieć lepszy bilans bramkowy niż drużyna obecnie na szesnastym miejscu. Jednak co mnie bardzo zszokowało, co jest zadziwiające, co rozwaliło mi prawie głowę, to to, że Darmstadt w ostatnich pięciu spotkaniach ma lepszą formę od Bayernu Monachium. Trzeba to tak powiedzieć. dziewięć punktów z ostatnich pięciu meczy, czyli trzy zwycięstwa i to ostatnie trzy mecze, trzy zwycięstwa z rzędu. Bayern osiem punktów wywalczono z ostatnich pięciu meczy. No naprawdę mnie to zszokowało. Wówczas jeszcze Bayern był w grze w wszystkich trzech yy, turniejach, więc Bayern grał jeszcze z zaangażowaniem. Mimo wszystko mają gorszy bilans od Darmstadt. To jest naprawdę niesamowite. Mimo że y, drużyna Lilii grała już tylko w y, Bundeslidze. I przechodzimy do trzeciej części, takiej głównej części tego odcinka, czyli kadra zespołu. I tutaj trenerem jest młody, czterdziesto dopiero letni, jak na trenera, naprawdę młody wiek, Thorsten Frings, długowłosy trener, który od czterech miesięcy jest w klubie. Co mnie bardzo zszokowało, ja o tym piłkarzu nie słyszałam nic. Tylko jego nazwisko obiło mi się o uszy, ale tak to naprawdę kompletnie nic. W Bundeslidze grał ponad czterysta meczy rozegranych i grał w takich klubach jak B V B czy Bayern Monachium, więc to robi wrażenie. Ale co jeszcze większe, że był reprezentantem Niemiec i zagrał aż siedemdziesiąt osiem meczy jako pomocnik, zdobywając dziesięć bramek. No ja się po prostu dziwię, że ja o tym piłkarzu w ogóle nie słyszałem. Nie wiem, czy tu jest jakaś pomyłka tam, gdzie sprawdzałem, ale wątpię, naprawdę podały to różne, yy, różne źródła w internecie. No jestem pod wrażeniem. Yy, piłkarz, który zdecydowanie, był już piłkarz, trener, który ma zdecydowanie tutaj yy, doświadczenie, może jeszcze podniesie zespół, ale na pewno ma bardzo ciężko, bo z tą kadrą, jaką obecnie ma, no najgorsza, po prostu trzeba to tak powiedzieć brutalnie, najgorsza kadra obecnie wszystkich bundesligowców. Cała kadra jest warta tylko dwadzieścia dwa miliony euro, to jest prawie że jedna czwarta tego, ile wart jest Robert Lewandowski. To nie jest tyle samo albo troszkę więcej, to jest cztery razy mniej. To jest też bardzo niesamowita sytuacja. No prawie, że mo- mo- mogę powiedzieć, że to są warunki yy, ekstraklasy, tak to trzeba po prostu powiedzieć. No dlatego ciężkie zadanie dla tego młodego szkoleniowca, kto wie, jak się jeszcze rozwinie. Przejdziemy do poszczególnych pozycji. Na bramce mamy średniego, a mimo wszystko trzeba powiedzieć, że jednego z cenniejszych piłkarzy, bym powiedział top trzy na podium najlepszych piłkarzy, najbardziej, najlepiej wycenianych piłkarzy w całej tej kadrze. Półtora miliona tyle jest obecnie wart. Michael Esser, który jest obecnie, mm, no, ma wywalczone stałe miejsce w składzie. Tylko trzy czyste konta w porównaniu z Bayernem Monachium, który aż szesnaście czystych kont zanotował, więc praktycznie połowę meczy to czyste konta, a w przypadku Darmstadt tylko trzy czyste konta. Przejdziemy do, od razu do obrony i tu mamy środkowego obrońcę Aytaka Sulu, który sam powiedział, że Jonathan Heimes też przyczynił się do tego, w ogromnej mierze przyczynił się do tego awansu. Dał im motywację wszystkim piłkarzom, jak jeszcze raz mówiłem, naprawdę To jest świetna historia tego klubu, warto sobie to jeszcze raz przypomnieć, przeczytać. Więc naprawdę jest kilka ciekawych artykułów o tym zespole, więc tutaj serdecznie polecam. Aytac Sulu, kapitan, lider zespołu, można o nim tak powiedzieć. Taki jakby Darmstadtowy Sergio Ramos, bo w ostatnim sezonie błyszczał yy, zdobywa, yy, bramkami w ostatnich praktycznie minutach meczu, ratował zespół główkami właśnie ze stałych fragmentów gry. Więc no, można powiedzieć kopia Ramosa, oczywiście nie takiej jakości, ale nawet wiek ma zbliżony do kapitana Realu Madryt, więc tak to wygląda Aytac Sulu, obecnie najcenniejszy piłkarz kadry, wart jeden przecinek siedem pięć milionów euro. No i to pokazuje, że naprawdę dość solidny zawodnik, pół Turek, pół Niemiec, obecnie już jest po trzydziestce, więc y, tu pokazuje, że Aytac Sulu to jest prawdziwa moc zespołu. Obok niego w środkowej obronie mamy młodego Duńczyka y, Patrika Bangarda, zawodnik jeszcze młody, dwudziestotrzyletni, sprowadzony właśnie z Danii. Lewy obrońca Fabian Holland, jakiego nie tak, nie, jego nazwisko niestety nie, nie oddaje jego pochodzenia, bo pochodzi oczywiście z Niemiec. I prawy obrońca Artem Fedecki, tutaj krótka wzmianka. Artem Fedecki to jest jedyny zawodnik, który wyszedł na limitce z Match Attaxów, więc tutaj wam go jeszcze raz zaprezentuję. Tak wygląda Artem Fedecki na karcie limitowanej. Była kiedyś dodana do Brawo Sporta, więc tak to wygląda Artem Fedecki, reprezentant Ukrainy, doświadczony już zawodnik na tej prawej obronie, więc tutaj mamy dość solidnego zawodnika, więc Artem Fedecki. Przejdziemy do pomocy i tutaj mamy Hamita Altintopa, były piłkarz Bayernu czy Schalke zero cztery, więc ma doświadczenie. Jego brat obecnie również w Bundeslidze w barwach drużyny Augsburga. Halil Altintop w ostatnim meczu dla Augsburga również zdobył dwie bramki. To był jego naprawdę niezły mecz, wygranym przez, przez Augsburg aż cztery do zera meczu z Hamburgiem Sportverein. Ten mecz był naprawdę szalony. Jeszcze bramka Raula Bobadilli między innymi, więc tak to wszystko się zakończyło. Hamit Altintop, więc Halil Altintop, jeden z bohaterów tego ostatniego spotkania, więc naprawdę można ich pomylić, tych dwóch braci. Ostatnio Hamit, już ten właściwy z Darmstadt, grał w Galatasaray, więc ma ogromną karierę, już trzydziestoczteroletni zawodnik, więc u progu końca swojej kariery tak naprawdę można powiedzieć. I w środkowej pomocy jest praktycznie tym zdecydowanym liderem. Ważnym też zawodnikiem, ale no przede wszystkim dla Dirka Schustera w ostatnim sezonie był Marcel Heller, zawodnik świetny technicznie na skrzydle, który daje bardzo dużo, dawał zespołowi w ostatnim sezonie. W tym sezonie niestety już nie, praktycznie żaden zawodnik nie jest w szczytowej formie obecnie dla Darmstadt. No obecnie może tak, bo obecnie są na fali i za to ogromny szacunek jeszcze. Yy, dajcie łapkę w górę chociażby dlatego, za walkę dla Darmstadt, dajcie dla nich łapkę w górę, dla Darmstadt, dla Jonathana Jaimesa, bo naprawdę im należy się szacunek. Mimo słabej kadry walczą jeszcze i to wcale nie z byle drużynami, bo z Hamburgiem, który tak naprawdę jak walczy o utrzymanie jest bardzo groźny. Nie pokazało to co prawda ostatnie spotkanie z Augsburgiem, ale tak jest. I też y, zwycięstwo z Schalke zero cztery, więc tutaj trzeba im oddać, że naprawdę walczą y, jak uparci o to jeszcze, żeby godnie pożegnać się z Bundesligą.
Więc Marcel Heller na skrzydle i przejdziemy od razu do napastników i tam mamy polski ślad. Zawsze jak jest polski ślad, o tym Was oczywiście poinformuję. Jest to Mirko Antonio Čolak, były piłkarz Lechii Gdańsk, który, no trzeba powiedzieć, z powodzeniem wdarł się do pierwszej Bundesligi. Wypożyczony bodajże z Hoffenheim, tam gdzie praktycznie w ogóle nie grał, do Darmstadt dziewięćdziesiąt osiem. Najlepszy strzelec, można by powiedzieć, dokładnie, najlepszy strzelec tego zespołu, cztery brameczki już strzelił, więc to nie jest złe. Jako zmiennik, jako joker nie jest to złe. Ale wraz w spółce z Vranciciem, który również ma cztery trafienia, więc Mario Vrancic i Mirko Antonio Čolak po cztery trafienia, najlepsi strzelcy. No nie jest to oszołomiący wynik oczywiście, ale Antonio myślę, że jest zadowolony. dwudziestoczteroletni Chorwat na razie myślę, że zdecydowanie na plus u niego to wygląda. Wychodzi z ławki i praktycznie Darmstadt może być pewne, że coś tam da zespołowi. Jest dynamicznym zawodnikiem na skrzydle albo nawet w środkowej, jako środkowy napastnik, więc tutaj jest wiele możliwości. No i jeszcze jedna sprawa, muszę Wam powiedzieć, ostatni już piłkarz, którego poruszę, Sidney Sam. Jeszcze kilka lat temu, pamiętam nawet jak jeszcze zbierałem kartę Euro dwa tysiące dwanaście, znalazł się nawet w tej szerokiej kadrze reprezentacji Niemiec. Obecnie Sidney Sam to jest zdecydowanie już przeszłość. dwudziestoośmioletni zawodnik już zdecydowanie nie może się poprawić, już potencjał, już koniec, jego talent się praktycznie skończył. Szkoda, bo kontuzje po prostu zawodnika wykończyły, pauzował przez długi czas, a grał w niezłych bundesligowych zespołach jak Schalke zero cztery czy Bayer Leverkusen. Obecnie w drużynie Darmstadt nawet nie jest w wyjściowej jedenastce, jest obecnie na ławce rezerwowych, gdzie zdecydowanie częściej przebywa niż na boisku. Jego wartość to obecnie z kilku milionów, jakie był wówczas warto, jaki młody talent, obecnie tylko siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro. Więc no, to pokazuje, że niektórzy piłkarze, jedni wykorzystują swój talent i potencjał, inni go marnują, ale nie zawsze jest to ich wina. Czasami po prostu mają niestety zły los, kontuzje czasami piłkarze wykończą, więc to pokazuje, jak ważny jest yy, element, w którym Robert Lewandowski jest yy, świetny, światowa czołówka, czyli odżywianie, sen, fitness, wszystko to się składa na to. Sidney Sam najprawdopodobniej tego wszystkiego nie miał zagwarantowanego. No i mój oczywiście typ, zanim do niego przejdziemy, Bayern no już ma mistrza. Już yy, myślę, że zmotywowanym nie będzie. No w zasadzie nie ma o co grać, bym tak powiedział, ale no bądźmy szczerzy, Bayern to profesjonaliści i myślę, że chociażby dla Roberta Lewandowskiego, który będzie chciał y, jeszcze wygrać Koronę Króla Strzelców dla Borussii, y, dla Bayernu Monachium w Bundeslidze drugi raz z rzędu, to chociaż dla, dla niego będą chcieli jeszcze grać. Może z tego właśnie znajdą ostatnią motywację, bo te ostatnie trzy mecze w Bundeslidze będą ostatnią, ostatnimi trzema y, w tym sezonie. No jednak dla mnie, mimo wszystko, że nieważne jak się będzie starał Darmstadt, to jednak z całym szacunkiem do tej drużyny Bayernowi po prostu nie wypada przegrać u siebie, bądź nawet zremisować z ostatnią drużyną. No po prostu myślę, że Bayern ma na tyle honoru, że sobie na to nie pozwoli. Mój typ trzy do jednego, trzy. Mimo wszystko Darmstadt bramkę zdobędzie, bo widać ich charakter, ich motywacja, ich zaangażowanie.
nagrodzi ich chociaż jedną bramką. Kto im zdobędzie, to już jest bardzo ciężka sytuacja. Można powiedzieć, że może i Mirko Antonio Czolak. Zobaczymy, moi drodzy, więc piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Jeszcze raz wam pokażę tabliczkę dla przypomnienia, jakie ciekawe spotkania w tej kolejce będą, jakie ciekawe spotkania będziemy widzieli. Polecam bardzo serdecznie Borussia Dortmund kontra Hoffenheim. Tutaj jest znak zapytania, czy będą transmitowali spotkanie, które wam teraz zapowiadałem, czy jednak to. No ja bym wolał jednak spotkanie tutaj między Borussią Dortmund a Hoffenheim, więc dwa zespoły, które biją się o trzecie miejsce, o ten podium w Bundeslidze, więc to spotkanie będzie, myślę, że niezmiernie ciekawe. Ale tym razem mówię na serio, nie tak jak było w przypadku tych dwóch drużyn, które zakończyły się wynikiem zero do zera. Jeszcze na szybko klasyfikacja strzelców. Na pierwszym miejscu Robert Lewandowski z dwudziestoma ośmioma trafieniami. Na drugim Aubameyang dwadzieścia siedem trafień. Na trzecim Anthony Modeste, który najzwyczajniej w świecie przestał strzelać do bramki i od kilku kolejek już nie trafia. dwadzieścia trzy bramki. Na czwartym Timo Werner z dorobkiem siedemnastu bramek. I na piątym miejscu Mario Gomez, ex aequo z Maxem Kruse, który ostatnio jest na fali i tak samo jak jego cały zespół Werder Brema. Po czternaście bramek z Mario Gomezem. Więc tak, moi drodzy, wygląda yy, najbliższa kolejka. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja się już bardzo cieszę. Koniec sezonu praktycznie jest coraz bliżej. Jeszcze finał Ligi Mistrzów, ale Bundesliga, aby, ja bym powiedział, że my już zlecimy z tym karcianym, z tą karcianą przepowiedzią. Nie ma co się ociągać. Jestem ciekaw, czy karty po raz kolejny okażą się lepszym typerem ode mnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc zapraszam serdecznie na karcianą symulację. Jesteśmy na Allianz Arenie i myślę, że możemy zaraz zaczynać to spotkanie. No i przy okazji może pokusimy się o jakąś fajną kartę. Chociażby może, nie wiem, hat-trick Held Robert Lewandowski na zakończenie tej serii byłoby naprawdę świetną puentą, świetnym takim zakończeniem. Po tej stronie gospodarze z Bayernu Monachium, po tej stronie przyjezdni Darmstadt. Pierwsza saszetka, pierwsza połowa, sędzia gwizdże. Lecimy, moi drodzy. O, otworzyłem sobie to w ten sposób i mamy tutaj od razu pomocnika z Borussii. To nam nie daje nic w kontekście spotkania. Tym razem kodzika wam nie pokażę, bo z tego co wiem, myślę, że nie korzystacie, nieważne. Marcel Risse na początek F C Köln, to nas nie obchodzi. Stefan Kulovits, to jest druga Bundesliga, tak samo Daniel Halfar. Następnie mamy tutaj Fabian Lustenberga, to jest zawodnik yy, rutinier dla Herthy Berlin. Nic nie ominąłem, drugi zawodnik Herthy, Plattenhardt. Kuba Błaszczykowski, fajna karta, Wolfsburg. Makoto Hasebe, Eintracht Frankfurt. Dalej mamy Stefan Ilsanka, doświadczony pomocnik austriacki z drużyny Lipsk, też nic nam nie daje. Uwaga, logo, logo dla Stuttgartu, druga Bundesliga. No kiedy wreszcie wpadnie jakieś nowe logo z pierwszej Bundesligi? No teraz coraz więcej oczywiście już powtórek dla mojego brata. I uwaga, tutaj jest Stuttgart i logo i mamy ładną kartę, pięknie, no dla mnie super. Borussia Dortmund, Mario Götze, Starspieler, piękna karta, obecnie niestety jest kontuzjowany, chory można nawet powiedzieć. Mario Götze ma jakieś problemy mięśniowe, niestety no na czas nieokreślony nie będzie mógł grać dla Borussii Dortmund, ale ładna karta, niestety nic nam to nie daje. Bayernu, piłkarza Bayernu na pewno nie było i z tego co widzę tutaj Darmstadt też nie, więc zobaczymy. Może znowu będzie zero zero, a w tej saszetce trafimy kartę Klub sto, zobaczymy. Druga połowa, sędzia gwiżdże i myślę, że od razu możemy startować. To nie chce nam się otworzyć ta saszetka, o tak idzie łatwiej. Muszę to robić tak, wiecie, żebyście nie widzieli. Mamy drugi kodzik. I lecimy. Mamy tutaj Hauke Wahl, zawodnik Ingolstadt, który no sensacyjnie zremisował z, y, ostatnio z Lipskiem. Philipp Bargfrede, zawodnik Werder Brema. Dalej Abdul Rahman Baba, zawodnik Schalke. Kolejny zawodnik Schalke, tym razem Naldo. Następnie mamy tutaj Pirmin Schwegler, to jest akurat Hoffenheim. Jest Antonio Čolak! No to by było marzenie dla tego zawodnika, jakby strzelił bramkę z Bayernem Monachium. jeden zero, Darmstadt prowadzi. Mirko Antonio Čolak, piękna sprawa. Proszę, z Borussii Dortmund bardzo ciekawy talent. Jest to Christian Pulisic. Więc bardzo fajna karta nam wpadła, też się cieszę. Jonathan Tah, zawodnik Bayeru Leverkusen. I uwaga, jest logo Eintrachtu Frankfurt. Nie miał mój brat tej karty, bardzo fajnie. No i co? Nie ma y, zawodnika Bayernu, jest drugie logo i, i na końcu jeszcze jedna bramka dla y, Darmstadt, Peter Niemeyer, pomocnik, o którym wam nie wspominałem, ale jest zawodnik Starspieler przez Match Attax tak uważany, Peter Niemeyer, Peter Niemeyer, więc fajna karta. I tak, moi drodzy, wygląda, więc trafiliśmy dwóch Starspielerów z tego Mario Götze, który na sto procent jest nowy i trzy do zera, moi drodzy, trzy do zera, bo ta bramka oczywiście za dwie, ta karta za dwie bramki, więc Antonio Čolak i dwa razy Peter Niemeyer. trzy do zera. Przepraszam, położę to oczywiście tutaj, na wyjeździe. No, czy Bayern tak się skompromituje? No, myślę, że nie, ale piłka to piłka nożna, Leicester City, mistrz Anglii i tak dalej, bym powiedział. Naprawdę wszystko jest możliwe, więc ja tutaj jestem otwarty na każdy wynik. Mimo wszystko typuję trzy jeden dla Bayernu. Wasze typy piszcie w komentarzach, a my widzimy się już w, w kolejnym odcinku ALBI-TALK Bundesliga. Cześć!